Bardzo proszę o zabranie głosu pana doktora Józefa Kołbleckiego, naczelnika Departamentu Nauki, Oświaty i Techniki w Ministerstwie Rolnictwa i odczytanie aktu nadania imienia.
Akt nadania imienia szkole. Na podstawie paragrafu drugiego ustęp jeden załącznika do zarządzenia numer czternaście Ministra Edukacji Narodowej z dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w sprawie ramowego statutu szkół publicznych dla dzieci i młodzieży nadaję imię Stanisława Staszica Zespołowi Szkół Rolniczych w Sejnach. Podpisał Andrzej Śmietanko, minister rolnictwa i gospodarki żywnościowej, Warszawa, dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku.
Dziękuję panu dyrektorowi. Poproszę przewodniczącego Rady Rodziców o przekazanie w imieniu Fundacji sztandaru szkole.
Sztandar, który dzisiaj przekazujemy społeczności tej szkoły, ufundowali rodzice, nauczyciele oraz sprzyjające nam instytucje. Co on symbolizuje? Widnieją wyraźnie znaki naszej szkolnej przynależności. Płonący kaganek oświaty, wiedzy, nauki. Na tle otwartej księgi. Kłosy świadczą o kształceniu w zawodach związanych z rolnictwem, o szkole zawodowej. Zielone tło to symbol wsi, ludu, rolnictwa. Musimy w tym momencie podkreślić rolę sztandaru. Obok godła i barw narodowych stanowi obiekt kultu i poszanowania. W czasach trudnych jest tym, co łączy we wspólnej pracy, dążeniach. Niech ten sztandar przekazany Wam, droga młodzieży, będzie źródłem Waszej dumy, radości i woli godnego reprezentowania go w życiu codziennym.
Dziękuję. Szkoła powstań. Baczność. Poczet sztandarowy do przekazania sztandaru wystąpi.
Panie dyrektorze, w imieniu społeczności fundatorów sztandaru pragnę przekazać dla Zespołu Szkół Rolniczych w Sejnach sztandar szkoły.
Przekazuję sztandar szkole. Noście go z godnością. Niech żaden niegodny czyn nie splami jego honoru.
Poczet sztandarowy do prezentacji sztandaru wysoko.